Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Spójrzcie tylko. Dzisiaj mam nawet na sobie barwy Newcastle. Tylko to chyba nie jest Sroka, nie? Oni w tym Marvelu nawet nie wiedzą, jak Sroka wygląda. W każdym razie, moi drodzy, jeżeli moglibyśmy się trochę pobawić i tam niżej w komentarzach zrobić taki ryneczek, tylko nie Lidla, a transferowy Fangola. Dajcie znać, jakiego piłkarza jako pierwszego powinien kupić szejk do Newcastle. Ale może najpierw, zanim napiszecie nazwisko tego piłkarza, to obejrzyjcie ten film, bo tutaj kilka grubych nazwisk też się pojawia. Dlatego już teraz zapraszam wszystkich do Newcastle. Newcastle United będzie miało nowego właściciela i to z takim zapleczem finansowym, że pewnie kopara niektórym opadnie. 80% udziałów w klubie postanowił pozbyć się Mike Ashley. To twórca sieci sklepów sportowych Sports Direct, a od 2007 roku właściciel Newcastle. Jego rządy w angielskim klubie ciężko jednak uznać za udane. Przydarzyły się chociażby dwa spadki do Championship. Ashley przyznawał, że nie ma kasy na to, żeby włączyć się do walki o najwyższe miejsca w Premier League. Później żałował zakupu Newcastle, a kibice Srok nie zostawiali na nim suchej nitki. Nic więc dziwnego, że z aplauzem przyjęto wiadomość, że Ashley w końcu sprzedaje swoje udziały i wycofuje się z Newcastle. Angielski klub trafia w ręce funduszu inwestycyjnego z Arabii Saudyjskiej, na którego czele stoi niejaki Mohammed bin Salman. Można podsumować to krótko. W mieście pojawił się nowy szejk i to taki, przy którym reszta się chowa. No dobra, ale kim jest ten Mohammed bin Salman? To jest gość, który rządzi Arabią Saudyjską. Dosłownie. Książę bin Salman pochodzi z królewskiej rodziny i obecnie pełni funkcję pierwszego wicepremiera w rządzie Arabii Saudyjskiej oraz ministra obrony. W 2018 roku znalazł się na 8. miejscu na liście najbardziej wpływowych ludzi na świecie publikowanej przez Forbesa. Bin Salman znany jest też z kontrowersyjnych decyzji. Rozpoczął chociażby wielką akcję antykorupcyjną, w wyniku której wielu prominentnych Saudyjczyków straciło swoje wielkie majątki i trafiło do więzienia. Był również podejrzewany o dużo gorsze rzeczy. Łamanie praw człowieka to dla niego normalka. Raczej to nie jest typ, który lubi sprzeciw. Dobra, to teraz posłuchajcie o jego bogactwie, bo to jest dopiero. Majątek Bin Salmana według różnych źródeł wynosi od 2 do 7 miliardów funtów. Książę lubi sobie czasem wydać kasę na coś, wiadomo, luksusowego. A to strzelił sobie jacht za 500 milionów dolarów, a to kupił sobie francuski dwór nazywany najdroższym domem świata za 300 milionów. Powiem wam tak, w tym domu jest sala do medytacji z kosmicznym akwarium.
Okej. Ale żeby nie było, to Bin Salman zna się też na sztuce. Kupił sobie obraz Da Vinciego za 450 milionów i wiecie, co z nim zrobił? Wsadził go na ten super jacht. No bo kto bogatemu zabroni? O tym, że zbija piąteczki z Trumpem czy Putinem, to chyba nie muszę dodawać. Do tego miał podobno romans z Lindsay Lohan, ale tym chyba nie ma się co chwalić. No to jak już poznaliście księcia Bin Salmana i jego różne dziwne hobby, to teraz spójrzcie na grafikę, która ostatnio hula po necie. Tabela Premier League pod względem wielkości majątków klubowych właścicieli. Na pierwszym miejscu Newcastle i saudyjski fundusz inwestycyjny z 260 miliardami funtów. Spójrzcie, jaka jest różnica między nimi a drugim Manchesterem City. A gdzie tam Abramowicz? To jest jakiś kosmos po prostu. Podobną grafikę przygotowało The Sun, ale tam różnica jest jeszcze większa. Oczywiście na korzyść saudyjskiej ekipy z Newcastle. Z takim zapleczem finansowym można śmiało powiedzieć, że Sroki staną się najbogatszym klubem w Premier League. A znając fantazję Bin Salmana, to można spodziewać się efektownych transferów. Takich, jakich w Newcastle dawno nie widziano. Szczególnie, że podobno na dzień dobry ma wpakować w klub 200 milionów funtów. Według informacji Sky Sports obecny trener Newcastle Steve Bruce ma dostać swoją szansę na udowodnienie, że jest odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu. Ale już pojawiają się nazwiska trenerów, których szejk chętnie widziałby w swoim Newcastle. Wśród potencjalnych następców Bruce'a wymieniani są Massimiliano Allegri, Mauricio Pochettino oraz ten, który już prowadził Sroki, czyli Rafa Benitez. Trener trenerem, ale kto znajdzie się w składzie nowego Newcastle? Brytyjskie media już huczą od plotek. Wiadomo, pojawiają się tak znane nazwiska jak Mertens, Sanchez, Rodriguez, Coutinho, Bale, Sancho, a nawet Kane i Rooney. Grubo. Wiadomo, że sporo z tych plotek jest tak z pogranicza fantastyki. Jak chociażby grafika przygotowana przez The Sun, na której jest przedstawiony prawdopodobny skład nowego Newcastle. Na szpicy widzimy Antoine'a Griezmanna. Błagam, tylko bez takich. Ale inne nazwiska w tym składzie są powiedzmy całkiem realne. John McGinn z Aston Villa, Dwight McNeil z Burnley oraz Rafa Silva z Benfiki. Portugalczyk podobno ma być już naprawdę bliski przeprowadzki na St. James Park. A jak typują specjaliści? Kogo oni by kupili do Newcastle United? Oddaję głos Paulowi Mersonowi. Nie ma szans z Kevinem De Bruyne i Bruno Fernandesem. Pozyskałbym Jacka Grealisha. Gdy patrzę, jak gra Newcastle, to wydaje mi się, że nie mają wystarczającej ilości odważnych piłkarzy. Wielokrotnie grałem przeciwko Newcastle i kibice zawsze byli cicho. Według mnie Jack Grealish załatwiłby ten problem. Po pierwsze, rozbudziłby kibiców, a po drugie, on chciałby być przy piłce. Zdecydowanie brałbym Grealisha.
Inny problem w Newcastle widzi Jamie Redknapp. Pierwszy na liście transferowej powinien być napastnik, który potrafi strzelać gole. Zarówno pod wodzą Beniteza, jak i Bruce'a zmagają się z tym, że mają problemy z utrzymaniem piłki. Oni muszą czuć się pewnie w meczach domowych. Z pewnością potrzebują napastnika. Dziennikarze Chronicle Live twierdzą, że pierwszymi dwoma transferami nowego Newcastle powinno być zabezpieczenie przyszłości braci Longstaff, bo to właśnie utalentowani wychowankowie Srok powinni stanowić podstawy tego nowo wbudowanego składu i przy lepszych piłkarzach u swojego boku mogliby się jeszcze rozwinąć. Ale tam, gdzie się kupuje, wiadomo, trzeba też sprzedać. Wśród skreślonych piłkarzy wymieniani są m.in. Lejeune, Atsu czy Andy Carroll. Jedno jest pewne, po przyjściu szejków szykuje się kadrowa rewolucja. Sieć już zalały grafiki z nowymi nabytkami Srok. Powstał również plakat do nowej wersji filmu Gol. Wszystko fajnie, pośmialiśmy się, tylko rzeczywistość to trochę co innego. Trzeba pamiętać o finansowym fair play i o tym, że nie wszystkie duże nazwiska marzą o grze przy St. James Park. Co nie zmienia faktu, że w nadchodzącym okienku transferowym Newcastle może być jednym z klubów, który na rynku będzie rozdawać karty.
Jak ja bym miał tyle kasy co ten szejk, to bym tak Michała Kucharczyka na takie skrzydełko wysłał do Newcastle. Petteri Forsell na rozgrywającym, na kierownicy. I to jego rzuty wolne, wiadomo. Zdenek Ondrasek do napadu. Kosmos. No to byłby skład. Cudo. Co ja bym... Ach. Nie, dobra. Skończmy może te moje chore marzenia, moje marzenia o tym, jakbym zbudował Newcastle. Drogi widzu, jeżeli podobał Ci się ten filmik i chciałbyś jeszcze coś obejrzeć o szejkach, to tutaj na pewno zaraz na Twoim ekranie pojawi się jakiś film o szejkach, bo na naszym kanale było już kilka takich. I tam patrzyliśmy na ręce tym szejkom i patrzyliśmy na ich miliony. A ja już się dzisiaj żegnam. Widzimy się wkrótce w weekendowym filmie. Trzymajcie się i do zobaczenia.